Witajcie! W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, w jaki sposób Harry ostatecznie pokonał Voldemorta. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich filmów o Harrym Potterze lub też o innych seriach, subskrybujcie kanał, bo zamierzam dodawać takie filmy dwa razy w tygodniu. No dalej, tylko mugole nie subskrybują. Zanim jednak odpowiemy sobie na to pytanie, trzeba wyjaśnić, że ostateczne starcie Voldemorta i Harry'ego przedstawione jest zupełnie inaczej w książce i w filmie. W książce Harry i Voldemort krążą wokół siebie w wielkiej sali, rozmawiając ze sobą. W końcu wykrzykują równocześnie zaklęcia Voldemorta Avada Kedavra, a Harry expeliarmus. Zaklęcia zderzają się ze sobą, a Voldemort za brak wyciągnięcia jakichkolwiek wniosków przez siedemnaście lat dostaje rykoszetem swoją klątwą i pada martwy na ziemię. Nie, nie zmienia się w popiół. W filmie mamy natomiast kilkuetapowy pojedynek Harry'ego i Voldemorta, a na końcu expeliarmus Harry'ego zwycięża klątwę Voldemorta. Połączenie się tutaj dwóch zaklęć nie ma co prawda sensu, bo Priori Incantatem występuje tylko gdy różdżki mają ten sam rdzeń, ale David Yates najwyraźniej uparł się, że tak wyglądają pojedynki czarodziejów, więc niech mu będzie. No dobra, ale co się tak naprawdę wydarzyło? Dlaczego expeliarmus po raz kolejny uratował Harry'ego? Przecież klątwa Avada Kedavra nie da się zablokować w żaden sposób. To prawda, ale jak to bywa z pojedynkami Harry'ego i Voldemorta, mamy tu do czynienia ze szczególną sytuacją, czytaj Deus Ex Machina. Wszystko rozchodzi się o czarną różdżkę, którą używał wówczas Voldemort. Jest to najpotężniejsza różdżka w świecie Harry'ego Pottera, jeden z trzech insygniów śmierci, ale żeby wykorzystać jej moc, trzeba na to zasłużyć, to znaczy pokonać jej poprzedniego właściciela. Przez kilkadziesiąt lat czarna różdżka należała do Albusa Dumbledora, który pokonał jej poprzedniego właściciela, Grindelwalda. Voldemort wykradł różdżkę z grobowca Dumbledora, ale zauważył, że ta go nie słucha. Założył więc, zresztą całkiem rozsądnie, że to Snape, który zabił Dumbledora, jest jej panem. Jednak nawet po wykończeniu Snape'a Voldemort nie został jej właścicielem. Nie wiedział oczywiście o tym, że Snape był tak naprawdę człowiekiem Dumbledora, a dyrektor sprytnie zaplanował, że po swojej śmierci różdżka straci swą moc, gdyż razem ze Snape'em zaplanowali jego śmierć. Więc technicznie Snape by go nie pokonał i oczywiście Dumbledore założył, że różdżka rozpozna, że to tak naprawdę przyjazna Avada Kedavra. Jednak to nie jest istotne, bo tak jak wytłumaczył Harry Voldemortowi, plan Dumbledora nie wypalił. A to dlatego, że tuż przed Snape'em rozbroił go inny czarodziej, Draco Malfoy. To on, choć tego nieświadomy, był panem czarnej różdżki, przynajmniej do momentu, w którym nie rozbroił go Harry. I właśnie gdy Harry oznajmia Voldemortowi, że jest panem czarnej różdżki, padają zaklęcia. Swoją drogą zabawne jest to, że samobójcza misja, na którą Voldemort wysłał Malfoya, obraca się przeciwko niemu. Zaklęcie Harry'ego pokonało klątwę Voldemorta, ponieważ Harry był prawdziwym panem czarnej różdżki i jej moc nie mogła zostać wykorzystana przeciwko niemu. Różdżka najwidoczniej zbuntowała się przeciwko zabiciu swojego prawowitego właściciela. Dlatego klątwa Voldemorta odbiła się od Expelliarmusa Harry'ego i trafiła swojego właściciela, a następnie czarna różdżka posłusznie poszybowała ku swojemu prawdziwemu panu. Ollivander wytłumaczył Harry'emu, że zażyłość, jaka łączy różdżkę i czarodzieja, jest tak samo ważna, jak i ich poszczególne moce. Jest to wręcz symbiotyczna relacja. Voldemort nie był właścicielem czarnej różdżki, więc nie mógł zbudować z nią żadnej więzi, a co za tym idzie, nie mógł wykorzystać jej mocy. Prawdziwej mocy. Bardzo możliwe, że z czarną różdżką, która go nie słuchała, był jeszcze mniej potężny niż ze swoją starą różdżką. W tej jednak sytuacji przeważyło to, że najpotężniejszą różdżką próbował zabić jej właściciela. Niezbyt dobry pomysł, jakby się nad tym zastanowić. Gdyby Harry nie był panem czarnej różdżki, z pewnością przyjąłby klątwę Avada Kedavra na klatę. Warto jednak zauważyć, że nawet wtedy Harry by nie umarł, ale mówiłem o tym w jednym z poprzednich filmów zatytułowanym Jak Harry przeżył w zakazanym lesie. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam i oczywiście jeśli chcecie zobaczyć więcej takich filmów dwa razy w tygodniu, to subskrybujcie kanał Złoty Znicz, tylko Mugole nie subskrybują. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!